Tego brakuje potworom, żeby otwierały same drzwi.
No. Tak, temu pomóc, taki zielony się zrobił, pewnie niedobrze.
Myślałem, że chciał się napić. Nawet wody nie mamy.
Nic nie mamy jeszcze.
Muchomory trzeba znaleźć, zupkę.
O, jajko.
Kurczę, kto sadzi te zafajdane drzewa?
Ja sadzę zafajdane drzewa. Nie, ja sadzę nie zafajdane, to zafajdane sadzi Rambo. Znaczy rani, kurde.
Kurczę mać, ja nie chcę tych głupich drzew, no.
Ale nie wywalaj sadzonek, recykling.
No to wszystko się będzie spawnić normalnie syf, ja... Jak chcesz sobie las zrobić, to wszędzie masz las dookoła. Widzisz, on by spalił je, widzisz, popiera mnie.
Dobra, ja idę po cave.
Jest ze mną.
Nuby jedne nie chcą drzew. Ha!
Ty popierasz. Tak.
Kurde. O, mamy kobla nawet. Znaczy ja mam kobla.
Wszędzie masz dookoła drzewa, za mało ci.
No pewnie. Mi jest zawsze mało drzew.
O, jajko!
Też mam jedno.
Drewniany fetysz. Wow, jaka skała tu jest, ludzie. Wiecie, ile tu węgla jest trochę. O, patrz, patrz, tu gdzie jestem, widzicie mnie?
Anarath,
Nie. O, tu, patrz, jak idziesz na górę.
dałbyś węgiel na pochodnie? Widzę cię. Dałbyś węgiel na pochodnie?
Nie, musisz zapłacić. Nie.
Dawaj węgiel.
Nie.
No dawaj, że. Mam dużo patyczków, dawaj węgiel.
Dobra, to się zamienimy. Ja też mam patyczki, to dam ci trochę węgla, czekaj. Uwaga, leci.
Dobra. THX.
Będziemy przepalać tym drewnem, bo mam dużo drewna.
A potem węglem. Węglem też trzeba palić. Węgiel nie może być taki samotny. Trzeba go doceniać, on też musi być spalany.
<laughs> Tak. Mam jajko, cicho. Trzeba poszukać jeszcze jakiś.
Nie, tu żeście wykopali ładnie, ja myślałem, tu cave'ik się zaczyna.
Czekaj, ja tu, chodź, chodź, tam jest cave taki normalnie, idę po węgiel, skoro nie chcecie. Ja mi się zawsze przyda.
Dobra. Ja tu dalej robię.
Mam nadzieję, że nie spotkam jakichś tu monsterów.
Fajnie, fajnie. O, ale jaja, tu jakieś takie... O, woda tu jest w ogóle, czekaj, muszę sobie lampki zrobić. Herobrine na pewno był. No, wykopał tu cave'a, mówię ci.
Tak. Herobrine. A takie legendy, kurde, kolejne.
Przestań, przecież ciebie zaczaił się w tym.
Co mi tu włazi? Rani, kurde.
O, widzisz? Mamy Herobrine'a. O, grzybol! Jest! Mam grzyba.
Brawo, zrobić sobie grzybową.
No, trzeba Raniemu, żeby uzdrowiał się, kurde, niemowa jedna.
No. Przydałoby się.
To bolało.
Poniżej 12 jest dopiero lawa, która jest taka, wiesz, więc kopiemy do 12, a potem najwyżej na boki się pójdzie.
Wiesz, najlepszy system, który jest opracowany, bo są różne systemy kopania, czytałem tam. To jest taki, że albo robi się tunel, wiesz, w dół i później w dół i ciągle w dół, ale chodzi o nam chyba o te lepsze surowce też, bo gorsze.
Na boki.
Ale najlepiej to cave'y szukać, bo to jest dosyć szybkie. No jeżeli chcecie te wszystkie te surki, to wiesz, to...
O, żelazo. Kurde, rani, spadaj mi stąd. No proszę cię, no.
Kurczę, nic nie widać. W jakiejś jaskini, to znaczy te jakieś tam.
Po co jest tu wbił?
Żeby cię powkurzać pewnie. <laughs> A gdzie ty kopiesz? Na razie nie kopmy tam, cave'a poszukajmy.
Przecież ja nie mogę stąd wyjść.
A co, zakopał cię?
Kurde. Czekaj, no nie, no schody zniszczył. Albo to ja zniszczyłem, czekaj.
No widzisz?
O, dzięki.
Spokojnie, znajdzie się obsydian, to jego się zamuruje. Albo ten pomysł z tymi, zrobieniem więzienia na spawnie, to jest dobre. Zabijasz gościa i na spawnie się będzie miał, nie wyjdzie.
No ale...
<laughs> Tak zrobimy.
<laughs>
Najwyżej się, wiesz, walnie Raniego koło spawna i już.
Przyjdźcie po mnie na spawna. Nie, nie.
Zwabi się go cukierkami jakimiś czym.
O, węgiel.
Zupą grzybową.
O, żelazo razem z węglem.
Kurde, teraz mi ktoś rozwalił tu pochodnie.
No, więc tak, w takim razie mniej więcej tak mniej więcej wygląda nasz serwer multi. Świat się dosyć ładnie zrenderował w sumie. No, widzę, że tu kopiecie ostro. Tylko jeszcze zrobimy mały rekonesans. Myślę, że teraz jest chwilę zrobimy cięcia. No i od razu zrobimy małą wędrówkę. Może to był pierwszy odcinek, zatytułujemy coś w stylu jakieś tam początki czy coś takiego. No a tak to nakręcimy jeszcze, jak trochę pokopiemy, to pokażemy, gdzie kopaliśmy. No i też teren zrobimy od razu. No, do zobaczenia w następnym odcinku.
Dobra, no to do zobaczenia.